Hej, witam w kolejnym odcinku na kanale Z Dawidem na Ryby. Dzisiaj w takiej nie do końca codziennej scenerii, ponieważ po raz pierwszy przyjechałem z federkiem. Mamy drugą połowę maja, więc uznałem, że może warto się tak troszeczkę zrelaksować i poszukać linów, bo to będzie mój dzisiejszy cel. Oczywiście myślę, że będą też karpiki, myślę, że będą też karasie srebrzyste. Jednak głównym celem będzie nasz zielony przyjaciel, więc trzymajcie kciuki. No i zapraszam do oglądania. Dobrze się nam to rozpoczyna. Ani nie zdążyłem założyć kamery, ani się nawet przebrać w ciuchy bardziej odpowiednie. No a już krąży pierwszy karpik. No i co ciekawe, na zestaw karpiowy, więc na metodę, no przed chwilą też zaliczyłem branie. Praktycznie od razu ryby po zanęceniu weszły w łowisko. No ale teraz taki pełnołuski wariat tam nam szaleje, więc dobra, żeby go dłużej nie męczyć, wypinam i zaraz wypuszczamy. Rybka już wyjechała. Taki może 2,5 kg. Nieduży, nawet go z podbieraka nie wyjmuję. Szybko wypięty. I niech z powrotem wraca. No, pierwszy złowiony na feder w tym roku. W ogóle pierwsze federowanie. No i fajnie, zaczynamy. Przygotowałem dzisiaj sobie dwie wędeczki. Tutaj mamy federka Ultralight Method Feeder. No i rzuciłem go na kulki, na dwie kulki duże karpiowe i właśnie na tą wędkę wyjechała ta jedna ryba. Natomiast druga wędeczka jest postawiona typowo na metodę, na federka. Jest to Katsudo Slim z kołowrotkiem Noctis. I dlaczego wybrałem metodę? Ponieważ na tym łowisku występuje masa płotki, występuje masa wzdręgi, nie chcę jej łowić, dlatego myślę, że kuleczki będą lepszym rozwiązaniem i stąd moja decyzja, aby łowić na troszkę większe przynęty. Dzieje się, jest, jest. I siedzi. O! Co my tam mamy? O, karaś srebrzysty. No, to, czego się spodziewałem, że niestety te rybki będą dzisiaj życie utrudniać. Między innymi dlatego też nie łowię na robaki, bo płotki płotkami, ale karasi też tu nie brakuje, a czerwony albo pinka byłyby dla nich pierwszorzędnym przysmakiem.
Taki Japończyk i niech szybko wraca. Mój zestaw do metody wygląda dzisiaj następująco. Przyponik z igłą, haczyk dziesiątka, krótki przyponik i koszyk zameldowany na stałe. Tutaj jest 20-gramowy koszyk i to koszyk mały. Nie chcę dostarczać jeszcze dużej ilości zanęty do wody, jest jeszcze chłodna, dlatego wolę tej zanęty sypać mniej. No i dlatego stąd wybór padł na koszyczek mniejszy. Porównując go do klasycznego rozmiaru, no to zobaczcie, jest kontrast. Tej zanęty tu wchodzi zdecydowanie mniejsza ilość. Bierzemy się za nabijanie. Ja robię to w ten sposób. Na początku na dłoń haczyk, odrobina zanęty, przymykamy i to wystarczy. Leci do wody. Mamy kolejną rybkę i to ta już walczy całkiem fajnie. O, widzicie jak ucieka w stronę trzcinki. Rzucam centralnie pod te krzaki. Tak jak mówiłem, z myślą, że gdzieś tam będą grasowały liny. O, no to lin niestety nie będzie. Ale co to tak walczy? Raczej mogę się spodziewać karpia. Aż zostawia smugi na wodzie. Oj, muszę troszkę do góry ją podholować, bo zaraz ujdzie w trzcinę. No, to na pewno jest karpik. Nic innego by tak chyba nie walczyło. Ale ściągnie w krzaki. Udało się wrócić na właściwe tory. Właziła nam bardzo intensywnie w krzaki. O i teraz dalej to chcę robić, ale tym razem w drugą trzcinkę. Ale silna ryba. O, odbiła. Już widzimy, co to jest. Jest to karpik i to wcale nie za wielki. A naprawdę robotę tutaj robi na kiju niesamowitą. Silna, zdrowa ryba.
Obstawiam, że może koło 5 kg. A naprawdę walka mega. Mamy go, zaliczony. Za chwilkę wam pokażę. Już wam pokazuję tę rybkę. Naprawdę fajna sztuka. Hopa. Myślę, że jednak troszkę więcej niż 5 kg. Obstawiam taką rybę pod 7. Przyjemny, wypuszczamy do wody. Najlepiej zrobię to z podbieraka, żeby nie zrobić rybie krzywdy. Jest. Kolejny Japończyk. No niestety one dzisiaj wiodą prym. Już chyba trzeci. Nawet nie ma co wam zbytnio pokazywać. Po prostu biorę go do ręki, zejdę i wypnę jak najszybciej. No, wreszcie ładna rybka. Po kilku Japończykach chyba siada karpik. Czyli dalej nie cel wyprawy. No ale coś, co przynajmniej mogę wam z czystym sumieniem pokazać. I coś, co da jakąkolwiek frajdę przy holu. Bo te Japończyki, no to nie ukrywajmy, że jednak nic fajnego. Bardziej one przeszkadzają niż tutaj pomagają. Ten karp na pewno nie będzie na tyle duży. Porównując, no nie będzie tak duży jak ten poprzedni, bo on nie ciągnie tak bardzo w krzaki. Jego walka zdecydowanie jest słabsza. Ale przynajmniej jest troszeczkę radochy z holu. Mamy go. Śliczny. Nieduży, ale tak jak mówiłem, bardzo ładny. Patrzcie, jakie ułuszczenie ma ta rybka. Przepiękny. Wyjątkowo, wyjątkowo śliczny. <laughs> O ile można o karpiu powiedzieć, że jest śliczny. Bo jednak dusza spinningisty u mnie wygrywa. Dobra, nie męczę, niech wraca. Oj, czekaj, czekaj, uciekaj stary. O, teraz pięknie poszedł.
No i jest kolejny karpik. Ależ agresywnie poszedł. Tutaj branie było niesamowicie mocne. Aż się woda zapieniła w obrębie łowiska mojego. Przed chwilą donęciłem kukurydzą. Niestety nie mam żadnego peletu, nie mam zbyt wiele kulek, więc strzeliłem po prostu procą z kukurydzy. Ale zadziwiająco łatwo ta rybka przyszła do brzegu. Czy to aby na pewno karp? Branie niesamowicie mocne. Kurczę, spadła. Ajajajajaj, szkoda. Zagiąłem zadzior, ponieważ drażniły mnie bardzo Japończyki. No i kurde, mały błąd, ryba poszła. Przed chwilą powiedziałem, że usunąłem zadzior po to, bo mnie Japońce wkurzały. No i myślałem, że dzięki temu, że usunąłem go, to będę po prostu je, luzując żyłkę, zrzucał z haczyka. Niestety siadł na tyle mocno, że ani mu się to widzi. Aczkolwiek ten to jest ładny. Ten ma ze 30 parę centymetrów. Ale dobra, biorę drugą rękę i wypinam go, żeby szybko wrócił. Branie na karpiówce, a i siedzi. Mamy to. Na karpiówce, na federze uzbrojonym w dużą kulkę po prostu. O, ładna rybka może być. Fajnie odchodzi. Ciekawe, co to tam się uczepiło. Bardziej ciekawe, jakiej wielkości, no bo co to myślę, że wszyscy już dobrze wiemy. Muszę ją wyprowadzić tak, aby nie weszła w drugi zestaw. No ale powinienem sobie z tym łatwo poradzić, bo jakoś specjalnie nie walczy. Idzie dość mocno górą, co pewnie widzicie, jakie ogromne smugi zostawia. Uff, teraz się odpalił odrobinkę. Kolejny śliczny kolega. Rozmiarem nie powala, ale wyglądem na pewno. Nie wiem, czy już to widzicie, ale ślicznie ułuszczony. Bardzo ładna ryba. Dobra, muszę delikatnie się przesunąć po podbierak. Grzecznie na mnie poczekał. O, i chodź tutaj, kolego. Hopa.
Śliczny. Prześliczny. Oczywiście jak na karpia. Dwie kuleczki. Zajmuję się tamtą rybą, a tą wędkę prawie mi wciągnęło do wody. Dobrze, że w porę zauważyłem. No, podeszły, podeszły karpiki. A i ten ciągnie znowu tutaj w brzeg. Spróbujemy go odciągnąć. O, i to będzie sazanik. Karpik pełnołuski albo sazanik. Dobra, idę się przejść po podbierak. Zostawię go tu pod brzegiem, niech sobie pochodzi. No, ciężkie podebranie, ze względu na to, że mam dwie ryby. <laughs> Zobaczcie. Dwa karpiki. Super. Wyholowałem obie rybki, już wam je pokazuję. Taki piękny karp pełnołuski. No i drugi karp lustrzeń, wyglądający w ten sposób. Dwie piękne rybki, silne, nie jakieś za wielkie, bo ile one może 3,5-4 kg, ale walka przednia na federku, zabawa rewelacyjna. Oczywiście idziemy je wypuścić. I dublecik wraca do wody. Oj, zaczepił się nam za płetwę i już płynie. Jest duża ryba. Bardzo ładne branie. Ajajaj, ale się pcha w krzaki. O, ale już weszła bardzo głęboko w te trzcinki. Ciężko będzie ją wyprowadzić. Bardzo ciężko. Łowię dosłownie pod samymi krzakami i nie jestem w stanie niestety każdej ryby wyjąć. O, ale wyszła, udało się. Jest szansa, że ją wyholujemy. Wyprowadziliśmy ją już tutaj na otwartą przestrzeń. To dobry znak. Ale znowu kolejny odjazd. Łowię na gotowe przypony od Mikado. One są bardzo mocne. Jednak no, na siłowym holu różnie może to być. A jeżeli nawet przypon wytrzyma, to jednak w grę wchodzi wyrwanie haczyka z pyska. Dlatego musimy być bardzo ostrożni. Na razie wygląda to dobrze. Udało się rybkę wyprowadzić tutaj na środek tego wolnego placu, więc powinniśmy teraz sobie poradzić. Jednak chyba nie będzie na tyle duża, jak myślałem. Nie jest mała oczywiście, ale nie przekroczy nawet 6-7 kg.
Myślę, że około 5, może 5,5 kg na oko. Fakt, że jeszcze jej dokładnie nie widzę, ale mimo wszystko raczej nie jest to olbrzym. Haha, mamy to. Kolejna sztuka u mnie. Zobaczmy. Jest. Tak jak mówiłem, nie jest zły. To jest ryba, myślę, około 6 kg. Po walce myślałem, że będzie trochę lepiej. Jednak i tak fajna sztuka. Większość ludzi by się cieszyła z takich wyników. Jednak tak jak wspomniałem na początku, no cel był inny. I myślałem, że uda się go osiągnąć, a tu jednak nie jest łatwo. Wypuszczamy od razu, nie męczę go. Pięknie. Ciągła walka z Japońcami trwa. <laughs> 15 chyba dzisiaj. No non stop, non stop praktycznie te branka są. Próbuję je odseparować. Ale nie mogę, bo jednak liczę w podświadomości na inne gatunki. No i nie chcę całkowicie po prostu założyć dużej kuli i nastawiać się na karpia. Dobra, muszę niestety go chwycić w dłoń, dlatego się rozłączam.
Powoli będę kończył tę zabawę z federkiem. Niestety, tak jak widzieliście, danego celu nie udało się osiągnąć. Nie udało mi się przebić przez karasie, nie udało mi się przebić przez karpie. Myślę, że tu jeszcze wrócę, ponieważ wiem, że w tej wodzie pływają piękne liny. Następnym razem się uda. Dzisiaj, no muszę przyznać, że karpiki zrobiły robotę, poprawiły humor. Dzięki za obejrzenie kolejnego materiału. Widzimy się w następnych filmach. Na razie, hej.